Dzisiaj sprawdzimy, jak poradziły sobie nasze listki do prania ze zmywaniem naczyń. Sprawdzamy. Tutaj miałam kubki po kawie z fusami. Wszystko jest czyste. A tutaj miałam po sałatce ze śmietaną. To było bardzo tłuste. To nie jest brudne, tylko <laughs> przypalone, tak? Generalnie wszystko jest czyściutkie. Sztuce też są czyste. Oczywiście, że mam a, też bardzo twardą wodę i zawsze mi zostają takie e, ślady, tak? Więc używam a, takiej ściereczki też do polerowania. Więc możemy w bardzo prosty sposób szybciutko wypolerować też. Ale generalnie wszystko jest czyściutkie. Także bardzo polecam naturalne listki. Możemy myć ciało, robić pranie i zmywać naczynia.